Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym materiale na kanale Genetic Cheaters. Słuchajcie, dzisiaj poruszymy sobie bardzo ważną sprawę, o której bardzo rzadko się mówi, a mianowicie ciemna strona antybiotyków. Antybiotyków takich jak chociażby ten, metronidazol, czy chociażby ten, Cipronex, czy chociażby jakikolwiek inny. Te dwa akurat mam w domu, dlatego te dwa Wam pokazałem. Oczywiście to nie jest tak, że antybiotyki są złe. Antybiotyki oczywiście są konieczne i ratują ludzkie życie. Także absolutnie nie mówię tutaj o tym, że antybiotyki to jest coś złego i nie powinniśmy z nich korzystać. Ale, ale chodzi o to, że w naszych czasach współcześnie, no niestety, ale antybiotyki są nadużywane. Są nadużywane, lekarze je przepisują zbyt często, uważam. Zresztą też często ludzie sami wymuszają, zwłaszcza rodzice, aby im dzieciom przepisać antybiotyk, no bo chcą mieć jak najszybciej z głowy, no bo antybiotyki po prostu działają. Tyle, że nasz organizm ma umiejętność adaptowania się do wszystkiego i tak samo jak potrafi się zaadaptować do ciężkich warunków, tak samo potrafi się zaadaptować do antybiotyków. I w sytuacji, kiedy używane są one w celach takich przyziemnych, typu zwykła grypa, a daje się od razu antybiotyk, czy jakieś inne takie lekkie choroby, które można przejść, nawet czasami ciężkie przeziębienie, a już się przypisuje antybiotyk, no w takiej sytuacji organizm z czasem jak gdyby uodparnia się na, na działanie tych antybiotyków i one w przyszłości nie działają, a co gorsza, nie działają w sytuacji, w której naprawdę się przydają, kiedy jest zagrożenie po prostu ludzkiego życia. W takim chociażby przypadku, w jakim byłem ja. Eee, czyli kiedy macie już praktycznie początek chociażby sepsy. Eee, wówczas antybiotyki to jest praktycznie w sumie pra-, no, prawie że jedyne możliwe działanie, które może Was uratować i Wam pomóc. Tak było w moim wypadku. Na szczęście ja antybiotyków praktycznie nigdy w życiu nie używałem, e, także one zadziałały perfekcyjnie. Ale to, to, co powiedziałem do tej pory, tak naprawdę jest takim dodatkiem do tego materiału, bo teraz przechodzimy do sedna sprawy, czyli ciemna strona antybiotyków. No bo nie będzie, powiem, powiem wam szczerze, ciemną stroną antybiotyków tak naprawdę nie jest to, że przestają działać, jak zbyt długo ich używamy, no bo to jest tylko i wyłącznie wina nas samych, że do tego dopuszczamy, że się na nie uodparniamy. A prawdziwa ciemna strona antybiotyków to są nasze jelita. Nasze kochane jelitka, tak naprawdę najważniejszy, znaczy może nie najważniejszy, ale jeden z najważniejszych organów, jaki mamy w organizmie. Niestety, ale antybiotyki bardzo mocno oddziałują, oddziałują na nasze jelita, na naszą florę jelitową bakteryjną.
I praktycznie zawsze po antybiotykoterapii powinno się używać tutaj probiotyków, takich chociażby jak Lacidofil czy Lacidofil, jak zwał, tak zwał. To jest generalnie antybiotyk, antybiotyk, to jest generalnie probiotyk, który dostaniecie w aptece. On jest tylko dwuszczepowy, więc tutaj e, jakichś cudów nie ma, ale już sam taki antybiotyk jest Wam w stanie pomóc e, w kwestii takiego zwykłego antybiotyku, powiedzmy, e, który stosowaliście przy normalnej chorobie. W sytuacji, w której macie dłuższy okres stosowania antybiotyków, ja bym polecał coś mocniejszego, jak chociażby ze Swans, z firmy Swanson Epic Pro. To jest antybiotyk, który możecie otrzymać oczywiście na MuscleZone. Na kod Freak macie rabat, jakby ktoś był zainteresowany. Oczywiście mogą być inne probiotyki, ale tutaj w nim jest o tyle już spoko to, że ma naprawdę pokaźny, pokaźny skład i naprawdę bardzo e, dobrze działa. E, kolejnym probiotykiem, którego tutaj nie mam, ale jest już naprawdę najmocniejszy, to jest Vivomix. E, Vivomix jest generalnie polecany e, zawsze w sytuacjach już takich naprawdę turbociężkich, e, no bo Vivomix ma naprawdę chyba najmocniejszy skład, jaki jest dostępny na rynku. Ale uwaga, z probiotykami trzeba troszeczkę uważać, z tego względu, że czasami jest tak, że brakuje nam tylko na przykład jednego szczepu bakterii, a podajemy inne, więc ciężko jest tutaj dopracować to wszystko tak, aby, aby grało pod kątem naszego organizmu, więc najlepiej się zbadać pod tym kątem, jeżeli chcecie, żeby było wszystko perfekt. Ale przechodząc do sedna, po co nam te probiotyki i dlaczego te antybiotyki tak źle działają? No właśnie chodzi o to, że antybiotyki działają troszeczkę jak chemioterapia, słuchajcie. Chemioterapia niszczy komórki rakowe, po to jest, ale przy okazji niszczy również inne komórki, te dobre. I dlatego organizm jest tak pustoszony przez chemioterapię, bo niszczy to, co powinien niszczyć, plus wszystko dookoła. I podobnie jest z antybiotykiem. Antybiotyki niszczą bakterie, e, jesteśmy zakażeni jakąś bakterią, mamy jakąś chorobę e, i z tymi wirusami, wszystkimi z tymi bakteriami antybiotyki walczą, niszczą je. Ale przy okazji niszczą też te dobre bakterie, bo takie też są. Czyli właśnie nasze bakterie w jelitach. Te, które odpowiadają za przyswajanie wszystkich pokarmów, za rozkładanie jedzenia na, na składniki odżywcze i na absorpcję z jelit yy, tego pożywienia, które spożywamy. Także generalnie yy, po długiej antybiotykoterapii flora jelitowa jest praktycznie totalnie wyjałowiona. Po takim zwykłym antybiotyku jest delikatnie uszkodzona, więc wtedy wystarczy coś takiego. Eee, I dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, bo bardzo często zapominamy o tym, że nie jesteśmy tym, co jemy, a jesteśmy tym, co przyswoimy. I yy, często właśnie spotykam się z tym, że ludzie biorą antybiotyk, wykupują antybiotyk, ale na przykład już probiotyku żadnego nie biorą. Nawet jak mają wypisany na recepcie, to mówią do, w recepcji, w recepcji w aptece, mówią, że poproszę tylko ten antybiotyk, probiotyk to nie potrzebuję, bo szkoda mi kasy i tak dalej, nie? Także E, ostrzegam przed tym, bo naprawdę nie jest to nic miłego, jak wasza flora jelitowa będzie zniszczona. Najczęściej kończy się objawami takimi, jest y, tak zwana y, biegunka antybiotykowa. E, no po prostu macie biegunkę, leci z was dosłownie woda, e, bo po prostu wasze jelita, nie mając tej flory jelitowej, nie trawią, praktycznie nie przyswajają tego pokarmu i on przez was leci. I możecie zjeść naprawdę dużo jedzenia, a i tak możecie nawet stracić na wadze. Wiem, że to fajnie brzmi, ale to wcale nie jest dobre. E, I to jest chociażby jeden, jeden, chociażby jeden z takich elementów, który, na który trzeba uważać. I pamiętajcie, że tak samo cała nasza odporność zaczyna się w jelitach, więc jak tam jest gnój, za przeproszeniem, i to nie taki, jaki mamy wydalać w postaci stolca, no to wtedy jest problem dla całego organizmu i on naprawdę może się długo ciągnąć. Często jest również tak, że bardzo, bardzo dużo chorób, które mamy, tak, czy nawet choroby skóry, właśnie choroby związane z odpornością, z brakiem odporności, e, jakieś alergie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo wiele z tych rzeczy bierze się z jelit i często sportowcy właśnie pamiętają o tym, aby brać probiotyki, ale niestety wiele osób zapomina o tym, że na przykład właśnie po antybiotykoterapii mają podobny problem jak osoby, które mają generalnie problemy z jelitami. A o tym nie myślą w ten sposób. Tak? Czasami to się zdarza, że lekarz nawet nie przepisze tego probiotyku, tylko przepisze sam antybiotyk. No i tu wtedy zaczynają się, powiedzmy, problemy większe. Także ostrzegam Was przed tym, aby nie brać antybiotyków na pałę zbyt, zbyt często, tylko naprawdę w sytuacjach kryzysowych, bo wtedy one działają. Wtedy one działają i w moim wypadku przykładowo teraz do was, dla Was nagrywam ten materiał, bo gdyby nie moja, mm, moj, gdyby nie moja czułość na antybiotyki, no to mogło być różnie, bo już było ze mną naprawdę ciężko w tym szpitalu, nie? Także, także zalecam unikania antybiotyków, jeżeli można. Możecie stosować zwykłą witaminę C, e, którą również dostaniecie na MuscleZone, e, oczywiście, e, bądź w innym miejscu, przecież nie, nie musicie, nie musicie kupować tam, e, ale naprawdę dbajcie o suplementację odpowiednią, witaminową, minerałową, a zobaczycie, że większość chorób was ominie, a nawet jak was złapią, to będą dużo lżejsze, a nie koniecznie antybiotyki. Antybiotyki to jest ostateczność i tak naprawdę po to zostały wymyślone. To w dzisiejszych czasach my sobie ułatwiamy życie, a tak naprawdę sobie je komplikujemy. No a tutaj ta sprawa z jelitami to jest taka chyba dla mnie najciemniejsza strona, jeżeli chodzi o antybiotyki, bo po nich też często możecie właśnie zauważyć, że jesteście bardzo zmęczeni, nie macie tyle energii, nawet jak macie powrót jakiś na przykład do swoich treningów, do swojej aktywności fizycznej na co dzień, jazdy na rowerze, czegokolwiek, nie macie takiej siły, jak mieliście. Oczywiście jest to związane z tym, że organizm walczył z chorobą, ale również jest to związane z tym, że właśnie wasze jelitka są osłabione i nie przyswajają tak pożywienia, a jeżeli nie przyswajają tych składników odżywczych, to regeneracja też nie jest taka, jaka powinna być. Także to by było wszystko na ten materiał. Zapraszam Was do kolejnych i oczywiście do śledzenia kanału Genetic Cheaters, oczywiście do lajkowania, komentowania, oczywiście dawania łapek w dół, jeżeli Wam się nie podobało. I pamiętajcie oczywiście o dzwoneczku, bo wtedy będziecie na bieżąco. I tak jak mówię, piszcie jakiekolwiek nawet komentarze, to naprawdę pomaga w algorytmach YouTube'a. Dzięki i do następnego. Hej!